Chcę Wam powiedzieć o Kongo. Jest to państwo położone w środkowej Afryce nad Oceanem Atlantyckim. To opowieść smutna, ale moim celem jest pokazanie Wam, jak my mamy dobrze. To znaczy, mamy dom i możemy się uczyć, nie musimy pracować czy walczyć, a najważniejsze, mamy co jeść, doceńmy to. Region Kongo ma powierzchnię siedemset siedemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów kwadratowych. Podobnie jak większość krajów Afryki, Kongo zostało skolonizowane w ciągu ostatnich pięciuset lat. Najpierw przez Portugalię, a następnie Belgię. Zanim Portugalia podbiła Kongo, kraj ten był spokojny, z dobrze rozwiniętym rządem i systemem edukacji. Kiedy Portugalijczycy najechali na kraj, zabili wykształconych i silnych przywódców i wzięli miliony niewolników. Stolicą Republiki Kongo jest Brazzaville, które obejmuje sto kilometrów kwadratowych. Brazzaville ma dwa miliony mieszkańców, co stwarza zapotrzebowanie na żywność, paliwo i schronienie. W tym kraju trwają konflikty zbrojo-, zbrojne, a tysiące dzieci zostało wcielonych w szeregi uzbrojonych grup lub padło ofiarami łamania praw człowieka. Konflikt w Demokratycznej Republice Konga od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku pochłonął prawie cztery miliony ludzkich istot. Około trzy i pół miliona osób zostało zmuszonych do opuszczenia swoich domów, a setki tysięcy uciekało poza granice kraju. W najbardziej tragicznej sytuacji znajdują się dzieci. Co piąte dziecko nie dożywa wieku pięciu lat. Połowa dzieci pomiędzy szóstym a jedenastym rokiem życia nie uczęszcza do szkoły, a co trzecie jest niedożywione. Uważa się, że co dziesiąte dziecko straciło jed- jednego lub oboje rodziców w szerzącej się pandemii AIDS. Kraj ten posiada wiele zasobów naturalnych, w tym bogate użytki rolne, akry lasów i miliony ton minerałów. Mimo tego jest to jednak jeden z najbiedniejszych krajów świata. Często dzieci pracują w kopalniach, na polu czy opiekują się rodzeństwem. W dwa tysiące dwudziestym czterdzieści sześć procent ludności w Kongo to dzieci do czternastego roku życia. W kraju tym obowiązkowa nauka trwa dziesięć lat. Początek edukacji rozpoczyna się w wieku sześciu lat. Szkoły są inne niż u nas. Jak widać na zdjęciach, warunki nauki bywają trudne i niemożliwe, ale dzieci chcą się uczyć. Ważniejsze informacje. Jedno na dziesięcioro dzieci cierpi na skutek ciężkiego niedożywienia. Ponad dwieście ośrodków medycznych zostało splądrowanych, spalonych lub zniszczonych w czasie konfliktu. Ponad czterysta szkół zostało zaatakowanych lub wykorzystanych do celów wojskowych, a sto placówek zostało całkowicie zniszczonych. Na skutek konfliktu czterysta czterdzieści tysięcy dzieci nie było w stanie ukończyć roku szkolnego. Tysiące dzieci zostało zrekrutowanych do grup zbrojnych. sześćdziesiąt procent żołnierzy w regionie stanowią dzieci. Przez wybuch konfliktu szczepienia dzieci zostały wstrzymane, na skutek czego w całym regionie rośnie liczba zachorowań na cholerę i odrę. Średnia długość życia w tym kraju to czterdzieści siedem lat. Z powodu niedożywienia cierpi siedemdziesiąt pięć procent społeczeństwa.
dziewięćdziesiąt procent populacji żyje za mniej niż dwanaście złotych dziennie. Pomimo obecnego uspokojenia sytuacji w kraju około cztery miliony ludzi, w tym dwa miliony dzieci, potrzebuje pomocy humanitarnej. Pomoc niosą organizacje międzynarodowe jak UNICEF czy O N Z. Zapamiętajcie, dzieci w Kongo mają ciężko, ale nie mają wpływu na zmianę sytuacji w kraju. Też chcą się bawić, uczyć i mieć dom. Więc jeśli możesz, przyłącz się do akcji pomocy dzieciom w, w Afryce. Dziękuję za uwagę.